Punkt informacyjno-kasowy Wołosate. Wejście do parku. Normalny 9 zł, ulgowy 4,50. Bardzo dobry pomysł.
Cięższe są niż
O, dziewczyny się już rozbierają.
Z kolei kiedyś marmota, ale to spodnie miałem. To ta membrana po prostu odłaziła w oczach. Mam zresztą nawet je. Ale to tak samo jak ja sobie kiedyś zaszalałem, bo kiedyś były fajne reklamówki te darmowe, jak były w Biedronkach, one były cienkie i do buta wchodziło na skarpetę. Ale teraz przeszli na te grube, te całkiem cienkie się rwą od razu, a te za grube się nie mieszczą do buta.
Rwą się od razu.
No to zaszalałem, kupiłem sobie skarpety wodoodporne.
Raczki robią plan. Mgła, chmury i PRS. Melduję wykonanie zadania. Schodzimy z Tarnicy. Zima. Trochę wieje. Półtorej godziny do Ustrzyk.
Przyjaśnia się. 50 minut. No to teraz już z górki. Takie klimaty nam odpowiadają. Odpowiada nam to, że nie ma stonki ludzkiej. I tutaj nasze chcieństwa się rozchodzą. Bo wam zależy na tym, żeby stonki było dużo, gdyż część zanocuje.
No dokładnie.
A my nie lubimy.
Jutro przyjeżdżają.
Tak?
No, taka grupa przetrwania.